Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w y, pierwszym odcinku od początku. I chciałbym od razu Wam przedstawić na moich wspaniałych, fenomenalnych gości La Venders. I teraz przedstawiam tak, jak goście siedzą od mojej lewej, czyli Tymka, przedsta- Maciek, Michał,
Hej. Hej.
Hejka.
y, Bartek <laughs> oraz Natalia.
Dzień dobry.
<laughs> Witam.
Jak miło mi was gościć. Tak na pierwsze pytanie chciałbym was się zapytać, jak się czujecie tak dzisiaj tak naprawdę?
Natalcie może?
Mocny siedem, jest git.
Mocny siedem? Tak ogólnie, czy robimy poszczególnie?
Ja się czuję dobrze na przykład.
Dobrze, rozumiem.
Ja się czuję wspaniale.
Ja się,
A tak w skali od jednego do dziesięciu, bo tak ciężko to określić, dobrze czy wspaniale.
No to, to u mnie mocne osiem pół dziewięć.
Osiem pół dziewięć. Mhm. Panie Michale?
Niech będzie już te osiem.
Niech będzie te osiem. Panie Maćku.
No, pewna ósemka.
Pewna, pewna.
tak jak wcześniej wspominałem, bardzo trafnym y, punktem będzie siedem i pół.
Siedem i pół. Jestem z was niezmiernie zadowolony. Cieszę się, że mamy dzisiaj wspaniałą energię w studiu, pomimo tej zimowej pogody. Yy, I też chciałbym was mniej więcej przedstawić, tak jak się przedstawiliście mniej więcej w swoich social mediach. La Venders powstało z chęci przekazania naszych emocji poprzez teksty, melodie i nieoczywiste brzmienia. Ale tak chciałbym się was na wstępie zapytać, mm, kurczę, jak to się wszystko zaczęło? Jakby to jest program od początku, prawda? Więc chciałbym się właśnie zapytać, jak to wszystko się zaczęło? Jakby od początku. Skąd się znacie tak naprawdę?
Dobrze, to może ja zacznę mówić, bo chyba <clears throat> ja byłam na początku.
Mhm. <laughs> No.
E,
Chyba. Wszystko zaczęło się od Natalki.
no, generalnie pisałam sobie piosenki tak sama dla siebie jeszcze z trzy lata temu.
Mhm. Jak się w ogóle zaczęła twoja droga z muzyką?
Mm, rodzice mnie zapisali na zajęcia, na gitarę i na wokal.
Mhm. Mhm.
No i jakoś tak dalej poszło, że płakałam, że chcę zrezygnować, a oni mówili mi, że, że, że nie <laughs> i już, że mam tam chodzić i tyle.
Mhm. I dzisiaj jesteś, gdzie jesteś.
Tak, i dzisiaj jestem bardzo wdzięczna.
Mhm.
No i napisałam sobie parę piosenek, później spotkałam Tymka na studiach, jak e, wyjechaliśmy na studia, zupełnie przypadkiem.
Mhm.
Znałam go wcześniej swoją drogą.
Tak, uczyliśmy się razem grać na gitarze tam, gdzie zmuszali Natalkę, żeby się uczyć właśnie grać i
Tak.
Mhm.
mnie nie zmuszali, ale też się tam uczyłem. Tyle.
Mhm.
No właśnie. I potem pojechaliśmy do Warszawy na studia,
Yo.
Mhm.
zupełnie przypadkiem się tam spotkaliśmy i zaczęliśmy coś tam sobie podgrywać, bo jednak
Tak jeszcze przerwę wam. A co studiujecie?
Teraz aktualnie.
Wszyscy inaczej. Wtedy studiowaliśmy budownictwo w Warszawie na Politechnice.
Mhm. Dobrze, to wtedy studiowaliście budownictwo. Jasne, dobra.
Tak, i teraz właśnie jesteśmy w domu studenckim, wtedy też mieszkaliśmy w akademiku, więc jak kojarzycie swoje korytarze, tam też były korytarze, wyobraźcie sobie.
Mhm.
I mieliśmy takie fajne klatki schodowe, na których mogliśmy sobie siedzieć, grać na gitarze i się zbierały osoby różne.
Mhm.
Kto chciał, to był, kto chciał, to pił piwo
graliśmy we Franki.
Mhm.
i I w ogóle.
I w ogóle całe te. <laughs>
Tak, z Tymkiem nie byliśmy za bardzo usatysfakcjonowani z tych studiów i zaczęliśmy, no, próbowaliśmy złożyć zespół w Warszawie, ale nie wyszło.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wróciliśmy we dwójkę do Białegostoku. Jakoś tak.
No bo tak się złożyło, że oboje rzuciliśmy te studia.
No właśnie.
Takim czystym przypadkiem. <laughs>
<laughs> Znowu ten przypadek.
Mhm.
No i wtedy stwierdziliśmy, że robimy coś w Białymstoku.
Znaczy nie, no nawet wcześniej już, jak jeszcze tam byliśmy i próbowaliśmy kogoś znaleźć, na przykład na perkusję, to Bartek mówił, że mu się podoba to, co my gramy, podobają się piosenki Natalki i powiedział, że chce z nami chętnie pograć.
Mhm. Mhm.
Jak będziemy tutaj, no to zrobiliśmy sobie też taką próbę któregoś razu, żeby przećwiczyć. Wzięliśmy Bartka na próbę, bardzo dobrze nam się razem grało.
Mhm. Mhm.
Dokładnie.
Bartek.
Oczywiście Bartka znaliśmy też już wcześniej.
Mhm.
Ym, nie pamiętam za bardzo skąd, ale znamy się.
E, taki koncert był w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
Tak, faktycznie.
Lepiej zapomnieć.
Tak zwany incydent.
Incydent, nie powiem jaki.
Mhm.
E, tam w sumie to było pierwsze spotkanie moje z Natalką i Tymkiem. Byliśmy w tym samym miejscu, w tym samym czasie, aczkolwiek e, nie mieliśmy okazji jakoś dłużej ze sobą pogadać.
Mhm.
Wtedy tylko pamiętam, że przy próbie e, z Tymkiem zagraliśmy chyba Fade to Black.
Mhm.
Tak, i potem jakaś sprzątaczka chciała,
Mhm.
Tak, dzwonić po policję.
żebyśmy wyszli.
Pozdrawiamy panią sprzątaczkę. <laughs>
Tak, jak najbardziej pozdrawiamy.
Rozumiem, jak najbardziej. Czyli rozumiem, że u was głównie dominowała yy, przypadkowość.
No tak, no i y, potem szukaliśmy basisty, siedzi tutaj koło mnie nasz wspaniały Maciek o ciemnych włosach i <laughs> szukaliśmy
Witam.
Ciemne oczy, ciemne włosy.
basisty, Maciek był idealną osobą, bo po prostu się lubimy, więc czemu by nie zaproponować?
Czemu by nie zaproponować tak czystym przypadkiem? <laughs>
No.
Umie czy nie umie grać?
A, może być, pakujemy w walizkę.
No okazało się, że na szczęście tam troszkę coś tam wychodziło.
Jasne, rozumiem, jak najbardziej.
Tak ciut, ciut.
E, kurczę, naprawdę niesamowicie, bo myślałem, że to jesteście taką zgraną ekipą, przynajmniej tak mi się plasowaliście jako zgrana ekipa z liceum, że jesteście przyjaciółmi od lat i tak dalej, ale wciąż widzę, że pomimo do- dominowania właśnie takiego przypadku, wow, bez kitu, <laughs> jest to naprawdę niesamowite, przynajmniej w moim mniemaniu. E, kurczę, czy inspirujecie się w swojej twórczości jakimiś wykonawcami?
Oczywiście, mam wrażenie, że każdy y, ma swojego wykonawcę lub kilku wykonawców, którymi się inspiruje.
Mhm.
I to też mocno zależy od e, przedziału czasowego.
Mhm. Mhm.
Pisząc płytę inspirowaliśmy się czym innym, teraz inspirujemy się czymś innym.
Mhm. Jasne, rozumiem jak najbardziej. Ja sam przykładowo, jak sam piszę właśnie wiersze, to bardzo in- inspiruję się zespołem, znaczy to nie jest zespół, już wspominałem o tym wcześniej w swoim podcaście, kto nie oglądał, to nie usłuchał, zapraszam serdecznie. Jest to jednoosobowy zespół, tak to częściej sobie nazywają, Tame Impala, w którym głównym jakby twórcą jest Kevin Parker i ja sam serdecznie go polecam wszystkim. Czy wy też chcecie się swoimi pochwalić?
My chyba mamy paru takich uniwersalnych, mi się wydaje.
Tak, jeden wręcz
Mhm.
Mogę to ująć banalnie prosty,
Mhm.
Ja to ujmę tak, że myślę, że nie wszyscy się zgadzamy z tymi uniwersalnymi
patrząc na rodzaj muzyki.
Mhm.
wykonawcami, ale niech każdy się wypowie, to będzie na pewno ciekawe.
No to tak przede wszystkim bym powiedział, że Dawid Podsiadło.
Mhm, jasne.
<laughs> Ogromna inspiracja. Swojego czasu mieliśmy żart w zespole, że jeżeli ktoś nie słucha Dawida Podsiadło, to musi być, musi mieć naprawdę przykre życie. <laughs>
<laughs> To nie jest La Venders. <laughs>
Ale no to tak, nie wiem, na przykład u mnie w czasie tworzenia całego albumu bardzo, bardzo dużo słuchałem Phoebe Bridgers.
Mhm.
E, mocno wróciłem do Pink Floydów.
Mhm.
No. Ja, ja właśnie jakimiś takimi bardziej elektronicznymi, rzecza-, elektronicznymi rzeczami, osta-, właśnie jak, y, w czasie, gdy, y, nagrywaliśmy ten album i go pisaliśmy, bardzo inspirowałem się, y, takim fusion nowoczesnym, bo, y, tam chyba jest najwięcej takich ciekawych linii syntezatorowych i, y, to mnie bardzo inspirowało na przykład.
Mhm. Rozumiem, jak najbardziej.
Swoją drogą, będąc przy Michale, to nie dokończyliśmy y, wcześniej, jak, jak powstaliśmy.
O, dobrze, powróćmy do...
Y, <laughs> to taki
<laughs>
Wróćmy do korzeni.
szyb, szybki powrót. Y, pograliśmy parę prób razem z Tymkiem, Maćkiem i Bartkiem, no i brzmieliśmy tak typowo rockowo i stwierdziliśmy, że czegoś nam jeszcze brakuje.
Mhm.
No i znalazł się Michał, <laughs> który przyszedł na naszą próbę, przygotowany elegancko.
Mhm.
No i pokazał, co jakby... No, to było cudowne.
O, dziękuję.
I, i Michał znalazł się u nas w zespole. I urozmaica nam brzmienie.
Bardzo. Mhm. <laughs> No nie dziwię się, bardzo, bardzo, bardzo mocno urozmaica i wow, naprawdę, skoro też przeszliśmy do tematu tego, słyszałem, że wydaliście, znaczy słyszałem, to jest wręcz pewne, wydaliście niestosunkowo niedawno album, dobrze pamiętam, dwa tygodnie temu, dobrze pamiętam?
Tak, dwudziestego piątego listopada.
Tak, dokładnie. Dokładnie dwa tygodnie temu.
dwudziestego piątego, oczywiście na moment nagrywania. Dzisiaj mamy dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli mam mówić dokładnie godzinę osiemnasta czterdzieści cztery. <laughs> E, czym jest tak naprawdę Nimis?
Zależy w jakim kontekście.
Sam szczerze na początku zastanawiałem się nad samą nazwą Nimis. Próbowałem znaleźć od, jako, jakiekolwiek odniesienia i chwilkę, nawet zaraz wam powiem. E, ale wiem, że to znalazłem Nimis z łaciny. Czy to też jest związane z łaciną?
Otóż to tak, to jest przede wszystkim związane z tym słowem z łaciny, które samo w sobie znaczy przesyt, za dużo.
Mhm. Rozumiem jak najbardziej. I czemu akurat przesyt? Czego jest za dużo? Czy to jest przesyt za dużo emocji? Czy to jest przesyt yy, melodii? Czego tak naprawdę przesyt?
Akurat Nimis jako sama nazwa albumu e, wzięła się z nazwy utworu, w sumie kończącego płytę, e, który sam w sobie opowiada o po prostu przepełnieniu emocjonalnym, momencie, w którym ma się w sobie tyle emocji, że wolimy się od nich odciąć, niż kontynuować coś i, i że tak to ujmę, pchać do przodu tę kulkę, aż ona będzie coraz większa, coraz większa i będzie <laughs> lawina w ten sposób.
Mhm. No. Mhm. Mhm. Jasne, jak najbardziej. E, Wow, naprawdę też niesamowite takie odniesienie, bo czuję się naprawdę z tym fenomenalnie, bo naprawdę wzruszacie mnie swoją twórczością. Nawet nie wiecie jak bardzo. Okropnie, okropnie podoba mi się wasz album.
O to chodzi.
<laughs> To był zabieg marketingowy.
Mega miło to słyszeć. Dokładnie. Tak.
<laughs> Rozumiem.
Kolejny album będzie fatalny dla mnie.
To już jest zaplanowane. Marketingowcy to już powiedziałem.
Marketingowcy, tak.
<laughs> Ci wredni marketingowcy. My to planowaliśmy inaczej, a to wyszło jak wyszło. No cóż. Yy, dobrze, to też chciałbym się zapytać, kto u was w zespole jest, yy, kurczę, na to się mówi, autorem tekstów, tekściarzem.
To tak, najwięcej tekstów pisze Natalka.
Mhm.
Natalka przeważnie po prostu zaczyna proces twórczy, jeśli chodzi o piosenkę.
Mhm.
Bardzo często jest tak, że pisze piosenkę z gitarą, potem my się zajmujemy tym, żeby to jakoś ciekawie zaaranżować, jeszcze dopracować, coś dołożyć, jakie mamy pomysły do tego. I naprawdę mocno nad tym pracujemy, żeby każda piosenka miała w sobie taki punkt zaczepienia, coś ciekawego, nawet jeśli to jest riff czy coś. I najczęściej tak pracujemy nad piosenkami, to tak trochę odchodząc od tematu, ale teksty właśnie Nimis, o którym mówił Bartek, napisał Bartek.
Mhm.
Ym, I często się zdarza, może nie, że często, ale czasem się zdarza, że ja pomogę Natalce z jakimś tekstem, yy, lub po prostu mam pomysł na na przykład Worthless.
Mhm.
Tam yy, napisałem
Tak. Nieoceniona pomoc. Jak?
Mhm.
bridge czy drugą zwrotkę. Po prostu miałem fajny pomysł do tego, bardzo mi się spodobało, jak właśnie Natalka pokazała mi tę piosenkę, jak jeszcze mieszkaliśmy w akademiku.
Mhm.
Ym, I napisałem do tego to, co powiedziałem.
Mhm.
Mamy piosenkę Statek, w której też napisałem drugą zwrotkę i tak wygląda moje tekściarstwo na płycie, ale głównie to jest Natalka.
Mhm. Rozumiem, jak najbardziej. Czyli u was Natalka pełni taką główną funkcję tekściarza. <laughs> Ale szczerze, jestem bardzo zadowolony, w szczególności ze statku.
Dokładnie.
Uwielbiam statek i przy statku tak niesamowicie się wzruszałem, tak niesamowicie to przeżywałem. To jest szczerze, to też bardzo mocno poruszało moje emocje związane z moją depresją młodzieńczą, którą wcześniej też miałem i naprawdę, naprawdę niesamowite.
Mhm.
Ten ostatni tam końcówka, która była już po prostu mówiona, oh, niesamowita, naprawdę bardzo niesamowita.
No, na tym nam chyba głównie zależało, w sensie no ta piosenka jest takim oczyszczeniem takiego pewnego rodzaju.
Tak,
Dokładnie.
Raczej nie została stworzona właśnie, żeby, żeby się gdzieś dostać do radia, czy, czy właśnie na takie rzeczy, tylko po prostu, żeby była sobie i, no i służyła właśnie jako takie emocjonalne oczyszczenie.
dziękuję.
Tak, i to też dla nas właśnie jest takie wyrzucenie po prostu wszystkich emocji koncertowo.
No jest taki wyrzut.
Jest to moim zdaniem niesamowita rzecz, żeby to zagrać, ale nie zawsze mamy też na to humor.
Mhm. Mhm.
Um,
Tak, to prawda. Jest taka blokada czasami.
Nie dziwię się. Rozumiem, że to jest taka forma, ta piosenka jest taką waszą formą autoterapii.
Trochę tak.
No można tak powiedzieć.
Tak.
Trochę tak, rozumiem, jak najbardziej.
Chociaż też spotykamy się, zdarzyło się, że parę osób miało przeciwne wrażenia, jeśli chodzi o tą końcówkę i to też jest ciekawe, że każdy to odbiera trochę inaczej.
Mhm, jasne, rozumiem. Okej. Okay. Ja bardzo też mocno chciałem poruszyć temat kwestii piosenki, która bardzo mnie mocno poruszyła, mianowicie, kurczę, nie wiem jak to odczytać, dwadzieścia trzy kropka zero trzy, przeczytam tak jak jest zapisane.
Tak, to jest data.
dwudziestego trzeciego marca.
dwudziestego trzeciego marca. Najprawdopodobniej wiedziałem, że o to chodzi, ale wolałem powiedzieć w ten sposób. Wow, ta piosenka jest naprawdę takim preludium, kurczę, brakuje mi jeszcze słowa preludium, takim przejściem do czegoś niesamowitego. Ta dosłownie minuta trzynaście, dobrze pamiętam?
Około.
Około minuta trzynaście jest naprawdę oczyszczające, jest bardzo takim wręcz wprowadzający w ten stan uczucia właśnie takiego przesytu, coś na takiej zasadzie, że kurczę, przecież mnie nie ma w ogóle, w ogóle tego nie odczuwam, a tu nagle jest, odczuwam nagle jakiś przesyt i to później tak ciągnie się takim kółkiem, tak jak mówicie, że to się zaczyna staczać takim kółkiem, aż w końcu przy Nimis jest takie ostateczne uwolnienie.
Tak.
Tak, no te, ten utwór właśnie miał jakby głównie zadanie y, tak spiąć to wszystko w całość, żeby to miało jakąś taką swoją, ca- no całą taką ostateczną formę.
Mhm. Mhm.
Też no monotonia jest właśnie taka, myślę, ważna w tym utworze, że to się jakby ten motyw się powtarza i powtarza i się trochę tak wierca w głowę po czasie, mam wrażenie. Yy, nie, że nie w sensie yy, chwytliwości tego motywu, tylko po prostu takie jakby
Wręcz psychodelii,
no
Mhm.
powtarzania tego.
takie właśnie zapętlenia myśli trochę.
Mhm.
No i też myślę, że to oddaje też taki charakter tego albumu.
Rozumiem, jak najbardziej. I naprawdę, od...
No i
tak, tak, tak.
przede wszystkim po prostu zostało to stworzone jako intro. I cieszy nas w sumie, że dużo osób traktuje to właśnie jako osobny byt, który oczywiście może być takim bytem, ale yy, no to nie było przez nas przewidziane, że tak
Jako intro. Mhm. Mhm.
Absolutnie, wręcz, wręcz to było bardzo zaskakujące, kiedy ludzie zaczęli mówić, że te intro jest super i intro traktują nie jako samo intro, tylko jako piosenkę, bo wiadomo, często w wielu płytach intro się pomija, e, a tutaj ludzie to wzięli jako właśnie taką, taki ładny wstęp do pierwszej prawdziwej, powiedzmy, piosenki, czyli Okna w chmurach.
zostanie potraktowane. Tak, ale celowo to zrobiliśmy, że nie nazwaliśmy intra intrem i chcieliśmy, chcieliśmy po prostu nazwać to inaczej.
Mhm.
Dokładnie.
Rozumiem, jak najbardziej. To jeżeli też mogę się spytać, skąd się wziął dwudziestego trzeciego marca?
To jest ciekawa data.
To jest data dołączenia Michała do nas. To jest data uformowania po prostu naszego
<laughs>
Tak.
składu, który już sobie trwa.
Rozumiem, jak najbardziej. Naprawdę niesamowite zwieńczenie tego wszystkiego. I myślę, że jeżeli nazwać to takie wejście Michała do zespołu jedną piosenką, to jest naprawdę mocne. Naprawdę bardzo, bardzo mocne.
Czyli rozumiem, że też Michał odgrywasz główną rolę, tak jak wszyscy.
No. No. <laughs> Mam nadzieję, ale to też chodzi o to, że po prostu mamy ostateczny skład już ten, że po prostu jakby tworzymy jedną zgraną całość i po prostu już nie zamieniamy nic zmieniać w tym naszym składzie.
Tak. Tak, że od, od tego dwudziestego trzeciego trzeciego lecimy jako La Venders. Że to już jest dzień, w którym powstało La Venders, taki oficjalny.
Rozumiem. Oficjalne, oficjalne La Venders, nie jakieś podróbki.
Tak. Nie podróbki.
Nie.
<laughs> Nie podróbki.
Nie, panie, to tego na ryneczku nie spotkasz.
<laughs> O, dziękuję, to było dobre. <laughs> O, dobra. Przejdźmy może do samej pracy nad albumem. Mianowicie, czy praca szła jak z płatka, bo właśnie domyślam się, że stosunkowo po emocjach to nie było takie łatwe uwolnić tego i tak dalej. Czy właśnie, czy to było łatwe do pisania? Czy to było takiej formie inspiracji, formie tchnienia? Czy raczej to szło tak stosunkowo ciężko, że tak na pewien moment było trzeba to odstawić?
No to...
Raczej mi się wydaje, że jak e, robiliśmy ten materiał, który mamy, nie robiliśmy go tak świadomie jak teraz, e, z na przykład e, intencją nagrania czegoś, e, na przykład nawet z tej płyty.
Mhm.
No nie wiedzieliśmy jeszcze na przykład na początku, że będziemy ją w ogóle nagrywać.
Mhm.
No tak, szliśmy trochę po omacku.
Więc, więc jakby no traktowaliśmy to właśnie tak bardziej, że chyba tak dla jako rekreacja może bardziej, więc yy, przychodziło myślę to o wiele łatwiej wtedy, kiedy było takie luźne podejście.
Mhm.
Chociaż też myślę, że co do tworzenia tej płyty, to jest kilka różnych etapów, które jakby działy się zupełnie inaczej, jeśli chodzi o łatwość. Też Natalka tekstowo, pewnie raz idzie lepiej, raz gorzej.
Mhm.
Ym...
Mhm.
Ale też zależy od piosenki, jakby były piosenki, gdzie byliśmy w stanie jedną <clears throat> od początku jakoś do końca zrobić bez problemu i mieć już gotowy materiał, a też były piosenki takie jak przykładowo jak Noc, że zmienialiśmy motywy, dużo kombinowaliśmy i
No kilka,
Mhm.
dopiero po iluś tygodniach wychodziła cała piosenka, z której byliśmy zadowoleni.
Mhm.
kilka dobrych prób na przykład na tę piosenkę, o której Maciek wspomniał, poszło.
Mhm.
A finalnie w sumie rzuciliśmy wszystko i powiedzieliśmy sobie, zróbmy coś innego.
Mhm. <laughs>
No i daliśmy elektroniczny bas.
Tak.
Mhm. Czyli rozumiem, że ta inność wam bardzo dobrze przysporzyła.
Nawet teraz nam w sumie przyszpa- przysparza.
Mhm.
Jakby, no ja e, teraz na przykład e, jak coś piszemy, no to też się staram tak myśleć, że co można zrobić takiego dziwnego, ale zrobić e, to na przykład w przystępny sposób.
Mhm.
Przede wszystkim nie, nie zamykamy się na to, że okej, wydaliśmy płytę i to jest teraz La Venders i musimy robić rzeczy podobne. Absolutnie nie chcemy iść tą drogą.
Tylko za każdym razem coś ciekawego robić, nowego i żeby nie klepać tego samego stylu
Tak. Nie.
Tak, bo na,
ileś razy.
Mhm.
nawet po prostu bardziej nas interesuje na ten moment coś innego, więc tworzymy piosenki na przyszłą płytę. To nie tak, że teraz stopujemy i...
Czyli kochani widzowie, uwaga, uwaga. <laughs>
Pierwsza zapowiedź.
Kiedyś coś będzie, w skrócie, ale jeszcze długo, spokojnie.
Tak. Bardzo długa droga, więc na razie cieszcie się tą płytą.
Tak na święta od razu. <laughs>
Tak, tak.
Tak.
Na święta pod choinkę.
Tak.
Wnuczkowi można kupić.
O.
Komu?
Wnuczkowi.
Wnuczkowi.
Wnuczkowi. <laughs>
<laughs> Wnuczkowi na święta pod choinkę.
A nawet babci.
Nawet kotkowi.
<laughs> Nawet babci. To płyta dla wszystkich.
Tak, ko- płyta dla wszystkich, tak. Do, do obiadu, do kolacji. Dla wujka takiego w fajnym stanie po <laughs> no, przy wigilijnym stole.
Mmm, zdecydowanie.
Zdecydowanie najlepiej.
<laughs> O, rozumiem. Ale to dobrze, że ta płyta jest dla każdego. E... <laughs> Jak w ogóle została płyta przyjęta? W sensie, czy po tej płycie zostaliście jakoś bardzo mocno zauważeni, czy zostaliście wręcz bardzo mocno docenieni? Jak to tak? Bo widziałem, że wcześniej na Spotify zostaliście wyróżnieni w zakładce nowych, nowych artystów. Dobrze pamiętam?
Tak.
Tak, byliśmy na chyba New Music Friday i Fresh Finds Polska.
No New Music Friday i Fresh Finds, dokładnie. By, tak patrząc to nie wiem jak reszta zespołu, ale ja byłem wręcz bardzo zaskoczony, jak ile os- do ilu osób w ogóle dotarliśmy.
Mhm.
E, a no, nie spotkałem się z wieloma negatywnymi komentarzami a propos samej płyty. Raczej odbiór był praktycznie tylko pozytywny, co, e, co też mega motywuje do dalszej pracy.
Mhm. Mhm.
Tak, jak na naszą skalę myślę, że bardzo dobrze nam się w tej kwestii udało.
Mhm.
Też sporo osób nas wsparło. Mamy dobry feedback. Są ludzie jak ty, którzy po prostu chcą nas wesprzeć, wiedzą, jak mogą to zrobić i bardzo wszystkim dziękujemy za tę pomoc.
Dzień dobry. <laughs> O, jak uroczo. O. <laughs> O. Y, czy już wiem, że to na pewno było, ale kiedy był wasz taki pierwszy, pierwszy prawdziwy koncert? Że
Rokowania.
Było rokowania.
Rokowania?
Tak.
Pierwszy etap.
Pierwszy etap.
Tak, przesłuchanie do rokowań. To w ogóle nie, nie mieliśmy pojęcia, jak zostaniemy odebrani.
Mhm. Mhm.
<laughs> Stresowaliśmy się trochę, myślę.
No nie dziwię się, to takie...
Ale wiedzieliśmy, że będziemy się dobrze bawić.
Mhm.
Tak, i z taką myślą poszliśmy na rokowanie. Po prostu nie jakieś tam, nie poszliśmy z myślą, żeby to wygrać, zająć jakiekolwiek miejsce, zdobyć jakąkolwiek nagrodę.
No.
Mhm.
Powiedzieliśmy sobie wprost, pójdźmy i bawmy się.
Rokowania to przegląd y, zespołów rockowych.
Tak dla osób, które nie wiedzą.
Y, tak, Podlaski.
Dobrze, dziękuję. Miałem już za was powiedzieć, ale jestem z was niezmiernie zadowolony, że już tam za mnie to ujęliście.
Tak, ja tak pamiętam tylko po przesłuchaniu pierwszym, e, bo udało się wbić tam mojemu bratu, e, który jeśli chodzi o muzykę, on nie owija w bawełnę.
Mhm.
Jeśli robię coś i mu się to nie podoba, to on mówi, że to jest po prostu <laughs> słabe.
Mhm.
E, I po usłyszeniu nas na żywo, tam wcześniej nie pokazywałem mu jakoś dużo, powiedział: wow, nigdy się nie spodziewa- nigdy nie spodziewałem się, że The La Venders będzie tak dobre.
No także odbiór był naprawdę, byliśmy zaskoczeni bardzo i no to ja bardzo miło wspominam ten dzień, jakby Pamiętam go dokładnie taki, jaki był nawet dzisiaj.
Mhm. A jak wyglądał w takim razie? <laughs> Jeżeli można wiedzieć.
No na początku tak, Michał w
Ja umierałem przez połowę dnia w sumie.
Michał umierał.
ogóle nie spał <laughs> przed
Mhm.
Nie, no.
tym. Także no to pamiętam akurat. Ja byłam, miałam nadzieję, że jednak się spodoba to większości osób, które tam będą i jury.
Mhm.
No i tak było. I później pamiętam, poszłam na basen, żeby ochłonąć i wróciłam na wyniki i przeszliśmy dalej. Później zajęliśmy drugie miejsce swoją drogą.
Jakieś tam drugie miejsce. <laughs>
A.
<laughs> Na koniec. Także tak, fajnie.
Mhm. Ale wow, naprawdę niesamowicie. Jestem z was niezmiernie zadowolony i cóż, życzę wam tak naprawdę dalszych sukcesów. Oby tak było.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Trzymam kciuki.
Yeah.
Dziękujemy.
Jak to się mówi po angielsku trzymać kciuki? E...
Fingers crossed.
Finger crossed, yeah. Yeah, finger crossed. <laughs> E... Ale wiem, że również jak pierwszy, pierwszy chyba, taki jeden z pierwszych koncertów graliście w Warszawie. Czy dobrze pamiętam?
Tak.
Tak.
To był chyba drugi nawet.
Tak, ósmego czerwca.
Dobrze mówię?
Tak, drugi,
No, chyba tak.
No, drugi koncert.
dokładnie.
No i tam już z publiką było ciut inaczej, bo poza...
Świeża publiczność.
Tak, no to był piknik lądówki jeś-, yy, z Politechniki właśnie warszawskiej. Zostaliśmy zaproszeni, jako że znamy się z Natalką z samorządem, wiedzieli, że gramy i chcieli nas.
Mhm.
Ale jak to piknik, piwo.
<laughs> Student piwo.
Priorytety.
<laughs>
No.
Czyli z dziesięciu osób, które stały pod sceną, to może trzy nie były naszymi znajomymi.
Ale wciąż było to naprawdę niezmierne przeżycie dla was.
Tak.
Tak, to było
Było.
No ale staramy się teraz grać na wydarzeniach, które są jakby skupione na muzyce.
fajny wyjazd bardzo.
<laughs>
Dokładnie.
Nie tylko na piwie.
No, <laughs> dokładnie. Chociaż piwo też jest miłym dodatkiem.
Ale oczywiście szanujemy też piwo.
Tak.
Tak, piwo jakby
Nasze
A jakie piwo,
trzeba.
paliwo.
a jakie piwo szanujemy?
E, każde poza zero.
Każdy poza zero, rozumiem. Otwieramy się na wszystko.
Romper.
<laughs> Romper!
<laughs> Jakby każdy ma swoje ulubione piwo.
Właśnie romper.
<laughs>
Rozumiem. <laughs> O Boże, jak ja to...
Nie chcemy się zamykać.
Tak, nie, nie zamykamy się, próbujemy nowych.
Otwarta głowa.
E, ale na przykład zaczęło się od Warki Strong.
A tak, bo solidne początki.
<laughs> Solidny.
Na samym początku była Warka Strong.
Tak. Pierwszego dnia. <laughs> Nie, dobra.
Nie, dobrze, nie będziemy, nie, nie idziemy w ten sposób. <laughs> O Boże. <laughs> O. Ha, kurczę, tak naprawdę mam wrażenie, że będziemy się zbliżać chyba powoli do końca tym milutkim, a, a także śmiesznym akcentem. Będziemy zbliżać się powoli do końcowi. Czy macie Państwo jakieś ostatnie słowo do powiedzenia? Jakieś puenty, jakieś motywacje dla młodych ludzi, którzy wciąż poszukają swojej jakiejś drogi, którzy są, którzy nie są jeszcze na swoim początku?
Tak.
Kupcie naszą płytę.
Nie bójcie się. Nie, ale tak totalnie, totalnie naprawdę dla takich osób, które boją się zacząć, e, powiem wprost, nie ma co się bać.
Podziała, marketingowcy mówią. <laughs>
Trzeba wejść w końcu, wyjść przed szereg, wejść Na jakiś tam poziom, iść do przodu, rozwijać się, bo jeżeli chcesz coś robić, lubisz coś robić, to, to rób to.
No, ja myślę, że w sumie e, jak ktoś chce grać, to niech już w sumie zacznie, bo nigdy nie jest za późno tak naprawdę. Maciek, kiedy ty zacząłeś grać?
Na basie jakiś rok temu.
No. No ja
No właśnie.
Mhm.
zacząłem w sumie grać w momencie dołączenia do zespołu, więc nigdy nie jest za późno tak naprawdę moim zdaniem.
Mhm.
I też to, co <clears throat> myślę, że jest ogólnie ważne, jeżeli chodzi o młodych ludzi, którzy chcą zacząć grać, żeby starać się stawiać w jak największej ilości sytuacji, które teoretycznie mogłyby później doprowadzić do czegoś, bo przez to, że raz mi przyjaciółka zaproponowała po prostu, żeby zacząć grać na basie i zastąpić Tymka w innym zespole, to
Mhm.
Ja też nim byłem.
później, no o, to później do, zostałem przyjęty do innego zespołu, później do innego i finalnie trafiłem tutaj.
Ale na gitarze.
I gdyby nie taka jedna drobna rzecz, to nie byłoby mnie tutaj, więc jakby moja rada, żeby po prostu starać się wykorzystywać jak najwięcej możliwości do tego, aby się gdzieś pokazać.
Mhm.
No, nie bójmy się postawić tego kroku do przodu.
Ja powiem tak, że jeśli chodzi o muzyczkę, to najfajniej jest ją robić z przyjaciółmi. Nie trzeba szukać
Mhm.
Dokładnie.
naprawdę dobrych y, muzyków. To nie o to chodzi w muzyce, po prostu jeśli chcemy, żeby było fajnie, to fajnie by było to robić z przyjaciółmi i tyle wystarczy. To nie musi nigdzie nawet trafić.
I my się tym kierowaliśmy właśnie.
Mhm.
Po prostu liczy się, liczy się to, żeby było dobrze.
Nikt z nas, nikt z nas nie skończył szkoły muzycznej żadnej, więc nie jest to potrzebne, żeby mieć zespół.
No, chyba to najważniejsze, żeby móc odnaleźć swój talent w, w samym sobie.
Tak.
Dokładnie.
Dokładnie. Ale to także chyba mam wrażenie, że to nie jest rada tylko dla młodych, ale również dla osób, które swoje, zaczynają swoją drogę.
Y
Dla tych, nieważne czy masz lat szesnaście czy sześćdziesiąt.
No ja y, szczególnie y, mówiłem właśnie to do osób, które mają na przykład załóżmy osiemnaście lat i chcą zacząć grać.
Mhm.
Moim zdaniem to też jest dobry wiek na początek, bo tak naprawdę y, no y, duża część z nas zaczynała mając ile? Y, Maciek na przykład. My po...
Ale ogólnie w sensie, no ja na gitarze zacząłem grać, nie wiem, z pięć lat temu, ale tak jak mówiłem, no to chyba z rok.
No. No to ja też ja, jakoś sześć lat temu zacząłem grać na gitarze, więc w sześć lat jeszcze może się dużo stać, tym bardziej jak ma się osiemnaście lat, to jeszcze nie jest wcale tak staro chyba.
Chyba nie.
<laughs>
<laughs> Ale już po osiemnaście to co innego. <laughs>
Nie, ja myślę, że po prostu warto zacząć grać, bo to jest fajne.
Rozumiem. Jak najbardziej. Dobrze, to tym miłym akcentem mam wrażenie, że będziemy kończyć. Chciałbym podziękować moim gościom za to, że tutaj przyszli, za to, że podzielili się swoimi emocjami, swoimi przeżyciami. Cóż, pozostało mi chyba wam jedynie życzyć wszystkiego najlepszego na muzycznej drodze życia. Chciałem powiedzieć nowej drodze życia. Muzycznej drodze życia.
Dziękujemy.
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 Dziękuję bardzo.
To także teraz każdy żegna się z państwa po kolei. Panie Tymku,
Cześć, żegnam was.
panie Maćku,
Ja żegnam wszystkich serdecznie.
panie Michale, panie Bartku,
Hejka.
Żegnam wszystkich.
Pani Natalio?
A ja mówię do zobaczenia na koncertach, mam nadzieję.
Mam nadzieję.
No ja też mam taką nadzieję.
Zapraszamy serdecznie.
Wszyscy mamy.
I ja również jako Sebastian życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, do